Drodzy obywatele, słuchajcie, no powiem wam wprost, trzydzieści nowych podatków już jest w drodze do wprowadzenia, ja się nie będę ceregielił, ale jest jedna sprawa. Jak użyjesz kodu Żaba YouTube i obejrzysz ten film do końca, to być może się zastanowię, podatków nie wprowadzimy. A jebać Donalda, essa. Halo, halo, witam mordeczki, U M P czterdzieści pięć Neonorka, fajny skinek, troszeczkę tego cena w górę, w ogóle, w ogóle podczas tego co widzę. Łapka, komentarzyk, subik na kanale, wrać filmik do końca, dobijajcie elegancko, czytałem, jak coś z tego skinka wygrać, powiem wam, że trochę mnie gardło boli, kurde, mam nadzieję, że w miarę jakoś na tym odcinku dam radę to ogarnąć. Wpadajcie na Instagrama Żab, oraz rodzicieli w opisie skin na Blika, PayPala, przyjrzałem się elegancko, odzywajcie. No i oczywiście dzięki za aktywność Łukasz Sidorowski tutaj pod shortsem, wpadajcie na shortsy, F C, Spoilerek, Karel, Wędkarz, Krzysiek, Jolo Bartosz, Egzoj, Renitank, Amadeusz, Shadow, Ezio, Mikowski, Norbert Disco Boys, Łukasz Kaczy, Michał Filipiak, Biała Dusza, Gitek, mój kolega dostał skauta za sześć dyszek. No to ładnie, elegancko. X-Gogen, Buszek, Kosa S V, Stasik, Mega Szkodnik, Bananek, Onser, Krypton, Tabaluga, dzięki Elobent, dzięki za was odcinek do przerwy w Tyrce. Jestem mało obeznany, jesteś jednym z mniejszych twórców skrzynkowych, który wchodzi w interakcję z komentującymi. Wchodzę i odpisuję cały czas, jak mogę. Dzięki mordeczko, kibic Hal, życzę, żebyś się w ten weekend nie cieszył, o tym też zaraz pogadamy. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Jakieś hugo wariaciki, dwa konkursy, West Peak, Purple The Depart i A W P K Prince. Myślę, że tak na dniach, jutro albo pojutrze postaram się dorzucić kolejnego skinka tutaj do puli, żebyście sobie mogli oczywiście go zgarnąć. Kod promocyjny, Żabalty dwadzieścia procent bonusu do dodawania, cztery złote na start i możliwość wpłaty natychmiastowej skinami. Pamiętajcie o tym, bo jest to ważne, istotne. dwa i pół koła osób na stronie, dość późno ten odcineczek nagrywam. Ogólnie sobie ostatnio lecimy odcineczki, w których testujemy sobie duże liczby skrzynek, czy duże liczby, no duże liczby skrzynek w batli, dobrze to powiedziałem. No i ostatnio było pięćdziesiąt skrzynek za złotówkę, a dzisiaj będzie pięćdziesiąt skrzynek za złoty dwadzieścia. W ogóle, żeby nie przedłużać tutaj czasu na to, wpisujemy sobie pięćdziesiąt, mamy taką batelkę za sześć dyszek, nie jesteśmy dziesiątkami, ale batelka za sześć dyszek i lecimy sobie taką batę na szczere, chwilkę poczekamy i zobaczymy, co z tego wyniknie. Być może ktoś dołączy. Właśnie sobie będę książeczkę zaraz czytał elegancko. Powiem wam, że wracam do czytania książek. Czytanie książek tak zajebiście relaksuje mi głowę, że to jest po prostu nie do opisania. Naprawdę może każdy z was być yy, na pewno zmiesza-, nie zmieszany, jak to się mówi. Kurde, no brakuje mi słowa. W każdym razie możecie mieć obrzydzone książki poprzez lektury szkolne, no bo jak wiadomo, lektury szkolne raczej w większości były nieciekawe, chociaż moim zdaniem było kilka fajnych, ciekawych lektur, które się bardzo fajnie czytało. Na przykład, nie wiem, o psie, który jeździł koleją, to była lektura, którą przeczytałem na raz, dwieście ileś stron, to była jedna taka lektura, ale też Dzieci z Bullerbyn chyba były spoko, nie wiem, czy Mały Książę nie był spoko. Kilka lektur było naprawdę fajnych, które czytało się z taką zajawką, naprawdę, nie? Czytało się i się interesowało, większość było jednak zjebanych, no ale wiadomo, że książki warto czytać, czy jakieś rozwojowe, czy jakieś tematyczne, w zależności od tego, co lubicie, czy lubicie kryminały, czy lubicie horrory, yy, jakieś tam science fiction, jakieś różne tego typu rzeczy, no wiadomo, każdy ma jakieś tam swoje indywidualne te warto czytać książki, czytajcie książki, bo to rozwija głowę, rozwija mózg, uspokaja i jest bardzo w porządku. Nie uspokoiła też mnie sytuacja troszeczkę w meczu Barcelony, sześć do jednego, wygrana z Olympiakosem, hat-trick Fermina, dwa gole Rashforda, piękne wejście Ronego, gol Jamala z karnego.
No i jednak kontrowersyjna sytuacja. Marka Sada co symulkę odjebał, to jest hit. W ogóle czuję, że mam jakiś głos dziwny, słyszę po prostu, że mam dziwny głos, być może, nie wiem, chyba choruję, nie? Chyba choruję. Coś mnie kurwa bierze choroba. Najgorsze to jest to, że biorę antybiotyk, że w weekend miałem jechać do Wrocławia na koncert, miał być kurde pierwszy melanżyk po trzytygodniowej przerwie. Powiem wam, że kurwa nie mogę się doczekać. I też to szczerze mnie szybko zmiecie, ale kurwa czuję się jakiś taki chorawy i to mi się nie podoba. Dwie koronki mamy, bardzo spoko, musimy nitro dogonić. Mam nadzieję, że uda mi się wyleczyć. Jeszcze jutro miałem na siłkę iść, ale chyba jednak sobie też przerwę zrobię, bo znaczy miałem robić przerwę, inaczej, miałem robić przerwę, a miałem się udać, ale chyba jednak tą przerwę zrobię. No niestety problemy zdrowotne, jak wspominałem w poprzednim odcinku. Nie róbcie tych błędów co ja. Ja jestem człowiekiem strasznie skrajnym, ja robię wszystko na sto procent, ja zawsze napierdalam na sto procent. Ja nie potrafię w życiu robić czegoś, no właśnie ja mam największy problem w życiu z tym, że jak ja na przykład sobie zaplanuję jakieś dwie, trzy rzeczy do zrobienia, no to ja nie potrafię. O, pięć pięćdziesiąt trzy w ogóle Factory New wypadł skinek, to bez koronki, patrzcie, wypadł skinek bez koronki, droższy niż na przykład tutaj chociażby z koronki. Zobaczymy, w ogóle jesteśmy na półmetku, nie, nie, nie na półmetku. Yy, Przekraczamy już kwotę batla. Oczywiście jest tutaj szansa na bardzo fajne skiny z koronki. To jest w ogóle najdroższy skin za trzysta dwadzieścia trzy złote. No zobaczymy, to jest dość, dość ciężkie wyzwanie oczywiście. Yy, Ale ogarniemy, pokminimy, może się uda fajną kwotę wygrać. Chociaż jak wygramy, to sobie już lecimy dalej. Z jakiejś innej, innego, innych skrzyneczek też możemy użyć, bo w tym challenge'u też o to chodzi, że głównie zaczynamy tą pierwszą właśnie batalię na pięćdziesiąt skrzynek z danej skrzynki, próbujemy z niej zrobić kostkę, poprzez to, że zdobywamy jakąś kwotę i z tą kwotą lecimy dalej. No dobra, tutaj wracając do tematu, że właśnie ja robię wszystko na sto procent, ja sobie nie potrafię niestety podzielić kilku rzeczy na raz i to jest dla mnie często no męczące, nie? Męczące, czy jakieś powroty po kontuzjach, gdzie powinno się stopniowo leciutko trenować, a na sto procent, kurwa, czy jak idę w imprezę, to na sto procent. Yy, czasem się trzyma na przykład dietę przez całe dwa trzy tygodnie, potem na imprezie sto procent się idzie i można powiedzieć, że tydzień takiej dietki idzie w pizdu. No ale walczę z tym całe życie, nie potrafię z tym, chyba już się tego nie nauczę, nie? Też mam w relacjach z ludźmi często, tak? Teraz już troszkę mniej, tu akurat jeszcze w miarę umiem, ale też mi ciężko z tym jest ogólnie, że ja na przykład jak mam jakąś relację dobrą z ludźmi, to bym chciał sto procent siebie dać, nie? Być taką najlepszą wersją siebie dla kogoś, ale wiem, że ludzie tego nie doceniają, że nad tym się potem cierpi, więc nie warto być dobrym dla ludzi, warto być nie wariaty dobrym dla rodziny najbliższej. Warto pomagać rodzinie, wiadomo, że na rodzinę zawsze można liczyć. Ja na przykład na mamę wiem, że mogę liczyć, chociaż się z mamą nie dogaduję. Bardzo często przez to, że różne podejście, różne światopoglądy mamy do wielu rzeczy, z mamą się nie dogadujemy w takich sprawach, to jednak zawsze na mamę mogę liczyć. Ostatnio też mi bardzo pomogła, uratowała mnie, bo akurat mi załatwiła lekarza yy, z tą sytuacją, o której wam mówiłem. Yy, I o, dwanaście złotych wypadło, kurde, no intro nas troszeczkę tutaj wyprzedził. Jest nieciekawa sytuacja na froncie. Ja muszę w ogóle wariaty odejść na sekundkę dosłownie od komputera. <laughs> Przepraszam was bardzo, sytuacja nagła, bo tutaj sobie rozdrapałem, rozdrapałem sobie właśnie krostek. <laughs> Powiem na odcinku, mam nadzieję, że nikt z was nie je w tym momencie, a nawet jak jecie, to mniejsza o to, nie widzicie tego. Rozdrapałem sobie krostek, muszę sobie przysmarować tutaj na szybkości, bo mi krew kurde leci. Yy, dobra, co tutaj <laughs> się dzieje w tym czasie? trzy dwadzieścia osiem, bot force, kurde, niestety to ma sporą przewagę, ale jeszcze dziesięć skrzynek do końca.
Więc jest ok, jest spoko szansa go tu podgonić. Koronka jest u niego, mam nadzieję, że wleci do nas. W ogóle muszę sabotażystę obejrzeć najnowszy odcinek. Tam Leszek ostatnio pisał, że nie ogląda. Leszka komentarze czytałem. Nie na wszystkie jeszcze odpisałem, bo ogólnie to właśnie jakaś zmura mnie straszna złapała, nie wiem. Chyba tych jednorazówek. Powiem wam, że kurwa, ja tak wszystko zganiam, szukam powody zmuły, jakie mnie łapią, a mnie chyba zmuła od jednorazówek, kurwa, łapie, na to wychodzi. Za dużo palę tego syfu. Ale mam chyba taki plan, że dopalam to, co mam jednorazówki, widzowie. Detoks, kolejny detoks. Detoks od alkoholu się udał. I uda się dalej, bo naprawdę mało planów mam. Cieszę się z tego powodu, że mam mało planów na jesień, takich wyjazdowych i tych. Może tam jakieś jeden, dwa wyjazdy. Bo wiem, że to też ograniczy właśnie to picie, alkoholizację i tak dalej. I też widzę, że nawet kurwa moja ekipa taka do picia, aż <laughs> tak to nazwę brzydko. No ale też ziomków wiadomo, też kurwa widzę, że postanowienie mają, tam nie piją dwa trzy tygodnie. Jest taki jeden kurwa Tomuś, ten z Indra wariat, którego znacie, no to on to wali w gazolinę cały czas, jemu nic nie pomoże, nie? No próbowaliśmy pomóc, ale się po prostu czasem nie da. sto pięćdziesiąt siedem złotych wygrał nitro, całkiem spoko kwotka. Ja bym sobie w ogóle zobaczył, czekajcie, już jest na jakąś batelkę, ja muszę coś sprawdzić, bym sobie stworzył bitewkę, złożymy sobie skrzyneczkę tutaj i zróbmy sobie, zobaczmy tutaj jokery i zobaczmy sobie tego najtańszego i ten joker, czekajcie, non, a bo jest non-flora, bo nie ma jokerów, czekajcie, sobie weźmiemy ceny. Mamy non-florę, organic, a joker organika, gdzie jest joker organika? czterdzieści cztery złote kosztuje joker organika, czemu jest taki drogi? Nie podoba mi się to. No dobra, możemy sobie dwadzieścia takich zrobić. Nie, nie możemy dwadzieścia zrobić, kurwa. Czego Organic Joker jest taki drogi? Dajmy sobie dziesięć. dziesięć sobie możemy zrobić. No dobra, no próbujemy. No jest to skrzynka za złoty dwadzieścia. Tyle, że ona jest dość droga w Jokerku i to byśmy sobie na trzech machnęli. Myślę, że okej, w klasyczną. Zobaczymy. cztery, cztery, cztery. Dawno takich batelek nie było. W ogóle same czwórki. Cztery czwórki. Taka ciekawa koincydencja. Zobaczmy, popatrzmy, czy to jest w ogóle warte. Nie jestem zwolennikiem Jokerów. Raczej nigdy nie byłem i też mi się to na razie nie podoba. No ale może zmienię. Zastanawiam się, skąd jest taka cena tutaj. czterdzieści cztery złote. Najdroższy skin trzysta dwadzieścia. Jest koronka u Fajna, no i koronka tutaj namiesza. Tutaj już ewidentnie ta koronka namiesza. Leci P dwieście pięćdziesiąt Hive. Już wiem dlaczego, <laughs> już wiem dlaczego. Yy, Crimson Kimono Factory New, ale jest koronka u Stewie'ego i koronka u nas. I już wiem dlaczego taka wartość tej bitwy. My mamy to, to jest tańsze, okej, dobra, ależ będzie walka z Fajnem, ależ tu się może odjebać, to może być naprawdę grubo, bo tu będą decydowały złotóweczki, zostało cztery skrzynki do końca, jest gloczek. Teraz praktycznie, żeby nie było koronki i Stewie może sobie trafiać co chce, a z Fajnem gdzieś tam na styczku lecimy. Mamy lepszego skinka, mamy dziewięć złotych, ależ tu może być wygrana, ależ to może siąść z P dwieście pięćdziesiąt na dwie dyszki plus minus. See you later. No i dobra, dwie skrzyneczki do końca. Okej, odrobi to co wcześniej, też tylko sześć złotych tutaj różnicy, więc spoko. I ostatnia skrzynka, nie ma koronki, wygrywamy to osiemset siedemdziesiąt dziewięć złotych, jest pięknie. I Crimson Kimono, prawdopodobnie wam go zarzucę na giveawayka, zobaczymy, wam, dajcie znaka, czy chcecie go na giveawaya w ogóle Factory New, na tutaj, na giveawaya tego dla wpłacających. Także to było na tyle, dzięki za film, mordeczki, trzymajcie się, dobrej nocy, elóweczka.